Czas spędzony w szpitalu jest trudnym przeżyciem, zwłaszcza dla małych pacjentów. W puławskiej placówce znajduje się pokój socjalny dla przebywających tam dzieci, które dzięki Stowarzyszeniu Życie z chorobą nie musi być smutne imienia Karoli Majewskiej jest bardziej przyjazny dla małych pacjentów. W pomieszczeniu pojawiły się kolorowa tapeta, regał z książkami i kolorowankami, a także przytulanki.
Naszym marzeniem jako stowarzyszenia, które prowadzimy już od prawie 3 lat, jest to, żeby w każdym szpitalu było takie miejsce, był taki azyl, jak my to nazywamy, który będzie takim miejscem bajkowym, będzie miejscem kolorowym. Szpital generalnie dzieciom nie kojarzy się najlepiej i jest to rzeczą naturalną, bo to są badania, to są pobrania, to są zastrzyki, to są leki, ale w szpitalu może być też trochę weselej, jeżeli tylko na ścianach, ze ścian będą patrzeć takie oto stwory, jeżeli dziecko dostanie w nagrodę pluszaka, czy dostanie kolorowankę, czy będzie mogło ze swoim rodzicem porozmawiać o różnych sprawach, właśnie kolorując, grając, czy bawiąc się po prostu. Dlatego też jako stowarzyszenie Życie z chorobą nie musi być smutne. Pomyśleliśmy, że w tych zaprzyjaźnionych z nami szpitalach, a jest ich trochę w województwie lubelskim i nie tylko, będziemy chcieli to życie szpitalne dzieciom, pacjentom, ale też, jak się okazuje, personelowi urozmaicać poprzez takie różne nasze ciekawe, myślę, że ciekawe projekty i pomysły. Życie z chorobą nie musi być smutne to jest tytuł bloga, który prowadziła moja córka, no niemal do końca życia, w którym opisywała przeróżne historie ze swojego zmagania się z chorobą. I postanowiliśmy jako przyjaciele, rodzina, że po odejściu Karoli będziemy chcieli też jej różne pomysły wdrażać poprzez właśnie tego typu inicjatywy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że Fundacja Karoliny Majewskiej Życie nie musi być smutne jest fundacją, która wspiera nas od dłuższego czasu. Faktycznie dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie fundacja postanowiła podarować nam fototapetę w miejscu socjalnym, tak aby dzieci przychodzące tutaj ze swoimi rodzicami w odwiedziny mogli po prostu się tym cieszyć, mogli się cieszyć tymi obrazami i może być kolorowo. Szpital nie kojarzy nam się jakby z czymś wesołym, z czymś dobrym. To jest nasza praca, nas dorosłych. My mamy pomagać przede wszystkim dzieciom i zadbać o to, aby rodzice tutaj się czuli dobrze. Natomiast fundacja dba o tak naprawdę ich pewnego rodzaju emocje, przypomina nam o takich świętach jak Dzień Dziecka, jak Mikołaj. Daje nam różnego rodzaju podarki, które my w imieniu fundacji możemy przynieść tym dzieciom, widząc ich uśmiech, radość, szczęście.
Jesteśmy tutaj w pomieszczeniu socjalnym i kuchence dla pacjentów i ich rodziców. Jest to pomieszczenie, które zmieniło swój charakter, jest bardziej przyjazne naszym pacjentom. Ta tapeta, którą tutaj mamy, Budzi ogólny zachwyt wśród dzieci i ich rodziców, co też pozwala jak gdyby zmniejszyć stres, który dzieci przeżywają w szpitalu, wchodząc do takiego pomieszczenia, które jest no, stricte obrazkowe, bajeczne można powiedzieć, plus pluszaki, plus książki, które tutaj są, troszkę odwracają uwagę tych dzieci i rodziców od problemów, z którymi do nas trafiają i pozwalają się trochę oderwać od tego i jak gdyby poczuć się jak może u siebie w domu, może nawet lepiej. Mali pacjenci są wzrokowcami, więc jeżeli im się to kojarzy dobrze, czyli z ulubionymi bajkami, bohaterami książek, czy też filmów i bajek, no to dla nich to jest jak gdyby odwrócenie kompletnie uwagi od miejsca, w którym są docelowo, czyli w szpitalu. Dla samego szpitala jest to trudno, prawda, zorganizować, natomiast te inicjatywy pomagają nam i zrzucają z nas troszkę ten taki ciężar, bo my byśmy chcieli, czasami mamy ograniczone możliwości, a takie inicjatywy pozwalają troszkę udomowić szpital.
Miejmy nadzieję, że nowy wystrój tego wnętrza pomoże maluchom w walce z chorobą i umili niełatwy pobyt w szpitalu.